Siemanko, jestem Laron, witam was w kolejnym odcinku z Golf with Your Friends z ekipą. I no, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. No i tyle, możemy zaczynać. To zaczynamy?
Oho, ale muza.
No zapraszam was cały czas.
Czy... Ja nie widzę, żebyś się zaprosił.
Ja nic nie zostałem.
O, to ta pustynna, na której jestem najlepszy.
Kostka brukowa w ogóle wyciszy
Przestań.
<laughs>
dźwięk.
Przestań już.
Kostka brukowa się wyciszyła.
Oho, serio.
Kostek brukowy.
Jak tu się strzela?
E, lewy przytrzymujesz i przyciągasz do przodu lub do tyłu i puszczasz. A tu da się Holy One zrobić?
O. Lewy, dobra.
A da się.
Na ile dać pierwsze uderzenie pierwsze?
Nie mam pojęcia, ja dopiero teraz będę.
Ile chcesz.
Ile chcesz?
O.
Ja spróbuję to tak zrobić.
Tego nikt się nie spodziewał.
O, prawie, no nie. Ja tu ten, nie będę tryhardował. A co, kostki nie ma?
Co?
Co? Ej, przeleciałem przez ścianę!
No nie, przeleciałem przez to, kurde no. Kostki brukowej, kostki nie ma?
Zapowiedź, że nie ma kostka.
Oj, oj, oj. Ale sen, powiedziałem, że najlepszy jest na tej mapie, oczywiście T F. I, ale ponabijałem sobie.
Nie.
Bo chciałem, wle chciałem tak pięknie wlecieć w tą dziurkę, mi się nie udało.
Nie wiem, ja, ja się zatrzymałem praktycznie przy dołku.
Oho.
Ma, masz pięćdziesiąt sekund.
Przyszedł.
Lecisz.
Oho. Oj, oj, oj.
Tuba! Jak, czekaj, jak, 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 to, jak
To było ciekawe.
O, dwa metry.
to działa? Czekaj.
Klikasz lewy i myszką przeciągasz do przodu.
O.
Myślałem, że to będzie do tyłu bardziej.
O, myśla myślałem, że
Tu.
Prawie tak.
trafisz. No.
Ja tam trafiłem, e?
Nawet nie wiedziałem, że tam jest coś.
Co, tam trafiłeś?
Tak, ale zrobiłem w trzech ruchach, bo przy drugim...
A, il... A ile zrobiłeś?
Co? W trzech ruchach.
No tak, ale ile ten, ile siły?
A, za pierwszy.
No tak.
A, ten ile? Dwa, jeden i pół chyba?
No to ja dawałem jeden i pół i nie ten, za, a, za lekko było. Oho.
Ja sobie poszedłem nalać czegoś i ten.
A my strolowaliśmy VEXEN.
I
Nale
Pierwszy raz gram w
gówno.
czegoś.
tę grę.
No nie.
Oj, za lekko będzie? Nie.
Bez, bez rikczu, bez rikczu.
No, no nie, prawie. No nie, prawie.
Co?
To jak trzeba było tak... Czekajcie.
No naprawdę?
Bez, bez rikczu.
Nie!
No nie. O nie, Alani F.
I nawet mi cię nie żal.
O nie. Patrz
Powiedz, że
Essa.
mnie!
przejąłem.
Nie.
Patrz mnie!
Kłopoty.
No co to ma być?
Niemożliwe.
Kłopoty Najmana.
Pięć stron, pięć tych, w pięć ruchach, naprawdę. No nie, to jest...
Tak jest.
O, Holy One zrobiłeś? Ile dałeś?
Nie pamiętam. Nie patrzyłem nawet.
Po prostu farciarz.
Fart, ten fart początkującego.
Plus.
No nie, prawie.
Any pushers?
No nie, fajnie.
Alani to pewnie ćwiczył między ten. Cały czas tryhardował w golfa, żeby tylko być lepszy.
No! No!
Było.
W dwóch kek.
Jeszcze was prześcignę, może kiedyś.
Hmm.
Jeszcze są dołki. Jeszcze się wywalicie.
Oj, co to za doły.
Oj, oj, oj.
Wyjebane na maksa.
Naprawdę?
Ojojoj, za lekko. A tu taki, tu...
Cesar to...
A na maksa dalej się wbiłeś?
T F?
Nie, no nie mogę.
Nie no, na, na trzy dałem, na trzy dałem i wbiłem za pierwszym.
Ojojoj, przeleciałem.
Nie no, T F trochę.
Nie ma.
A to jest łatwa mapa, to jest łatwa mapa na ten, na Hole in One, nie wiem, co ja zrobiłem.
Alani leci.
Nie no.
O, o.
Dobrze, Alani, dalej.
Masz, masz czapę pluszową.
Wiesz, tu się liczy, tu wygrywa, kto ma najwięcej tych uderzeń, pamiętaj o tym.
No co jest?
Dokładnie, dokładnie. Dlatego ja tak li- lipnie pojechałem na początku.
O, o.
No właśnie. A nie wiem, czy na tutaj nie ma, nie wiem, czy czasem tutaj nie ma właśnie trybu, że ten, że wygrywa osoba z największą ilością uderzeń.
No, fajna gra.
Bry, gdzie?
No i z-
W
W golfie.
tak, jestem ostatni oczywiście.
golfie, gościu, odpalaj golfa.
No jakbym miał, to może bym odpalił.
Nienawidzę.
A nie masz tego?
To kupuj Game Passa.
No nie.
Co to się robi, many?
To kupuj. Co tu się robi?
O Boże.
Co to się robi?
Tu jest...
Dobra, Essa.
A, w ten sposób.
Oho.
Okej, dzięki, że powiedziałeś.
Ej, całkiem PogChamp. Not gonna lie.
Ojojoj.
Za letko.
No ja też.
Letko.
Ajajaj. Przejebałem.
Lekko.
Drugi raz, ała. No bez rikczu.
No ale że ja za lekko uderzam, ja nie wiem jak... Boję się chyba mocno uderzyć.
Brzuch.
Dobra, na maksa, go. Aha! Czy, od czego ja się odbiłem?
Kurde.
Ojojoj, czy Alan już wbił?
Nie, no nie mogę tego.
Czy nie wbił?
Laron co robi?
Ej, no nie mogę się tam wbić!
Ja też.
O.
Oj, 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 oj.
Janusze.
No nie moja wina, że ta gra mnie nie lubi. No.
Brawo.
To nie jest moja mapa.
To nie, nie.
No patrz! No jak ja mam się tu wbić?
Wbić muszę, bo się uduszę.
Musicie cofnąć może.
Mo, może... Aj, no nie!
<laughs>
No bo ja tu chyba robię max.
E, a, ale ta mapa to gówno.
Plus, ta mapa jest niegrywalna.
To jest koksuwa.
Nie, nie, nie.
Z
Jest.
No.
pozycji, sta- z pozycji startowej ta trójkę, cyk.
Ja zrobiłem... Nie wiem ilu. Ilu, ilu ja zrobiłem? Nawet nie wiem, w czterech chyba.
O, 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 dawaj, dawaj mnie tu, dawaj mnie tu. O, pog.
Eee.
<laughs> PogChamp. Czekaj, ja się tutaj spróbuję od razu. O, jestem. PogChamp.
No nie gadaj, że jako jedyny nie ten.
Ile tutaj jest uderzeń?
Sekund.
Ile tutaj jest uderzeń?
dwanaście.
O nie, mam ostatnie uderzenie.
Ostatni. osiem sekund.
No nie!
O ile.
No nie!
T F.
O.
Naprawdę.
Ile ci to liczę teraz? piętnaście?
czternaście, no jednego mi zabrakło.
A.
Siema, Alan, jesteśmy oby, obydwoje gówniani.
To była ta mapa.
Jesteście nobami, ja co to?
Plus.
No nuby w chuj.
Plus.
To jest nawet smutne, żeby obserwować, kuźwa.
Alani, co przeskoczył?
Skipek.
Dobra.
Rikcz? W dwóch?
I znajdziesz mnie pokonać
Ja ci zaraz dam nuba. Też w dwóch, albo w trzech.
Ja nie w trzech.
Nie pamiętam. W dwóch zrobiłem. A tu łatwy, łatwy był tutaj ten. Hole in one, tylko trzeba było mocniej. Gdzie tutaj?
Się robi? Gdzie tu się leci? Tam jest dołek, co jest?
tam.
Kurwa, to jest...
A, bo to trzeba odbić się od tego. Dobra, dzięki, że mi powiedziałeś.
Jebany.
Oho, no to fajnie się odbiłem. To fajnie się odbiłem.
Wyjebało!
Dajcie szybki restart, żeby...
Ta gra jest łatwa, ta mapa w sensie.
No co to jest? Nie.
Nie.
Tak mnie nie odbija.
Bo wy się kłócicie na takiej mapie. To nie.
Nie denerwuj mnie, człowieku.
No patrz.
Farcisz, farcisz ten, fart początkującego.
Ty gadasz, co ty gadasz w ogóle do mnie?
Fart począt... No patrz!
Nawet mi cię nie żal.
A, ten już wbił.
No już dawno.
No tak, już dawno było.
On za... On hole in
Spróbuj,
O, coś
one'a zrobił, gościu.
Alani, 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 spróbuj od tego drugiego, spróbuj od tego drugiego.
zamknie w dwa. Ja tam w lewego poleciałem i hole in dwa.
Prawego od ten. No mówię, spróbuj ten i na...
Ja już tak trzy razy miałem.
<laughs>
Od tego drugiego się odbij.
Siedem.
A nie tak mocno. Taką trójkę daj, czy mniej.
Ziomuś, zluzuj galoty.
Taką trójkę albo mniej, na prawym i wbijesz.
W środek tego też.
Ale, ale ta mapa tak nie...
Nie pali, tylko środek tego ciemnego.
Plus.
O.
No bez rikczu.
Przynajmniej ostatni nie będę.
Top Soriczu nie ma.
No i dlaczego mi się kamera... O.
trzydzieści sekund, dwa ruchy masz.
Może ty... O, no dlaczego tak nie mogło być za pierwszym? Tak, i teraz...
Jest trafiłem.
Ostatni? O nie!
No.
Beka!
Ja nie, ja nie potrafię tutaj tego, ile musi być.
Ech.
No.
No.
Zbiera.
VEXEN fart początkującego.
Ale bez sens.
Może później tak.
To jest sens.
O nie, no nie! Prawie!
Essa, dobra, w dwóch.
Prawie było. No nie.
Zobaczmy, gdzie jest Alani. Na respie.
Chłopie, ja się odbiłem od kantu, ty.
Ja, ja się, ja się od środka odbiłem i ten, i na drugi ten, na drugi krąg mnie wybiło.
No dobra, może tak miałeś, ale chłopie, ja się odbiłem od kantu krawężnika i poleciałem poza mapę.
Ja miałem prawie hole in one.
Oj, oj, spróbuj
Nie umiem w tę grę.
Gościu!
krawędzią, krawędzią je ten odbijaj.
Krawędzie Whitney. <laughs>
Krawędzią jak coś. Chłop, chłop nie potrafi w krawędzie. Co?
O S?
U mnie, przele...
Chłop się teleportuje,
Co się dzieje?
U mnie się
nie no, czyli...
Co się dzieje?
przeteleportował przez...
O!
Nie umiem w to, naprawdę.
Ale on ma ping potężny.
Jak jest tak blisko, to ledwo, ledwo cokolwiek może dać.
Osiem, powiedz.
Ogół.
Golfit by mi lepiej poszło.
No, przestań, przestań płakać.
Nie no, serio, golf lepsze.
Bruch.
Nie, ja nie mam pytań, <laughs> jak mnie randomowo teraz wywala.
Co tu się stało? A, dzika mapa.
Dobra, Rick, Max. Co może pójść nie tak? Wow! Dobra, nie.
Kurde!
Wiele rzeczy może pójść nie tak.
No nie, serio mnie to nie zatrzymało tam.
Wow! Ale skok zrobiłem.
O, będzie? Nie. No albo, albo troszkę? No nie, patrz to, Alani.
Siema.
VEXEN jak na farcie poleciał.
Ale miałem dużo uderzeń.
I na pewno mniej ode mnie. No.
No i tyle samo co ja.
Myślałem, że miałem więcej. Myślałem, że miałem pięć.
Tyle samo co ja.
Gdzie to jest dołek? Pytam się.
Tam.
Hmm.
Ja nie ryzykuję.
O, widzę, że ktoś tutaj ma... To jest taki ciekawy pomysł jak ja. VEXEN. No nie, bruch.
No nie, za lekko.
Kurde, za lekko.
Dobra, S.
Jeszcze raz.
Wbiłeś się?
T F.
No co ja robię na tej mapie? No już nic, nic z mojego planu.
T F, T F, dobra, nieważne.
Już nic z mojego planu.
Nie wiem, coś rozkminię tu.
Dobra, będę miał.
Co ja robię?
Musimy na...
Misklik.
<laughs>
Nie, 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 nie. O, dobrze.
Czemu mnie odbiło od niczego? Da fuck?
Ja bym miał mniej ten... Najmniej chyba uderzeń na tej mapie, tylko że kurde... Ma się...
T F.
Stary co robi.
No odbiłem się z dołka.
Dobra, T F, dobra, lecimy. T F.
Teraz w jednym.
Patera. To się nie może nie udać.
Co tam się dzieje?
Że siły.
<laughs>
Dlaczego tam trzysta sześćdziesiąt robi jakaś platforma po lewej?
Gdzie, co?
Widzisz to?
Nie.
Nie widzisz to?
Dziewięć, dziewięć strokesów S.
VEXEN cały czas najmniej robi.
Nie wiem, nie miał najmniej.
Jak gonię.
O nie, to jest to.
O, to jest ten koks.
A dlaczego tam jest taka górka?
Dołek.
Nie.
Leciałeś na grzyby.
No bo tam jest górka randomowa.
No dawaj, dawaj, wbij mnie, wbij mnie, wbij mnie, wbij mnie. No nie.
No nie, za mało. Bruch. <laughs>
Też mi za mało.
Ej, ale Nexta to modyfikujemy jakąś grawitację, nie?
A nie...
Jak dało się coś takiego, nie?
A to ten... To lewym się skacze. Ej, chłop oglądał jak się ten...
Pisane, było napisane. Miałem, powiad- miałem tipa w lewym dolnym.
Ale nie, chodzi mi, że ten... Chodzi mi, że ten, że oglądałeś, gdzie tu się lata i w ogóle.
O, jak coś to oglądałem. Widzę, że jest tam dołek i to zeskaczę do niego, no co?
Myślałem, że na spacji się skacze.
Tata.
T F jak coś.
Ja miałem, miałem tipa, miałem tipa napisanego w lewym dolnym rogu, że
Też.
Bruch,
left
T F.
bruch.
mouse to jump.
T F, T F.
No to S.
S T.
<laughs> S. A.
T F, T F.
Ale rich.
O!
Gdzie ty jesteś?
Zrobiłem.
Co jest? A, tu dobra.
Dobrze, wbijaj ten, trzeba, muszę cię dogonić.
Ty, ale ten freecam nie działa.
Chłop co zrobił w ogóle, jaki skrót.
I freakam.
To się...
No, frikam jest pod C. A, fuck.
Niby, niby jest infinite, jak na kogoś obserwujesz, ale i tak po piętnastu sekundach cię wywala.
Ojej.
No bo jak grasz, to jest piętnaście sekund.
Ale jak obserwuję, on mówi o obserwowaniu.
Frikam.
O, co ty robisz?
Oj, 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 ostatnie uderzenie.
No co za bezsens.
Jak obserwujesz, to jest infinity.
Ostatnie uderzenie, panowie.
A i tak.
Mówię jest, o, F czternaście.
O, o. Too strong.
Ale bruch.
Ma rację, Alani. Tak się zbuguje. Dobrze, jeszcze trzy i cię dogonię.
Ale syf.
O, ma trzydzieści cztery, no hit.
VEXEN musi też się wywalić gdzieś na głupi ryj.
Myłem się.
O kurde.
No nie, za lekko.
Ty, tu się pływa gdzieś.
No co za beka.
I to jest to, o czym ci mówiłem, o tej platformie.
O!
Prawie.
Nie,
Nie mów, że przeleciał.
No.
spadłem.
Myślałem.
Spadłem, spadłem po drugiej stronie.
Dobrze, tak. O!
Nice, Alani.
O beka.
Co? Ej, spadłem przez ten. E, przeleciałem przez tekstury. To fajna gra, nie? Ogólnie.
No T F, T F.
Nie, naprawdę.
No, przez tekstury okej, ale przez to
Naprawdę przez tekstury przeleciałem.
No co za bruch.
Tam jest ta gra.
O, jest.
Nie, no nie mogę.
Kurwa, co za bezrikczu.
Ile uderzeń, Alani?
Anali.
Alani ile?
Nie da się tego zrobić.
pięć chyba.
Pięć.
Ja bym to zrobił, kurka.
Ktoś, ktoś już zrobił to? Gracjan?
Ta, ja z Alani.
No. O, o, tej platformy się nie da.
Dobry.
Dobra, i tak mnie nie...
Niedobrze.
Aha, co jest?
O!
Co się stało?
Wywaliło cię.
Dobra, hole in one.
F.
O nie.
Colin, Colin dwanaście.
Fulla dawaj!
Już ma fulla.
T F, T F, T F.
Musisz dać fulla, mi full zadziałał.
Dobrze, będę drugi już.
Fulla daje fulla.
Go full. O, to dobre. Dobry full.
VEXEN czterdzieści osiem będzie miał.
Dobra, Essa, patera, patera, patera.
Daj full, full, full. Teraz. O.
<laughs>
No i gites. Gonimy Alani.
Tak, bo się uda.
Ale Essa.
Gdzie tu się leci?
Co tu się dzieje?
O
Ja już widzę gdzieś leci.
Czekaj.
Boże.
Co tu się dzieje? Wiem, dobra, czaję.
No, serio mnie to odbiło? Myślałem, że pojadę.
Ale, ale Rikcz! Ale Rikcz.
Myślałem, że pojadę z tym tak.
Będzie w dwóch. Będzie w dwóch, T F.
Chyba twój stary.
Ja nie wiem, jak
E, typa jestem tu w tym samym miejscu.
O, jest.
Oj, nie!
No dawaj, dawaj, dawaj. No nie, no muszę... Po... Muszę lekko podjechać.
Ale to żeśmy zroczyli.
Nie no, w trójce.
Aha! Naprawdę to fajna gra. Nawet nie ruszyłem myszką i nie ten. W ogóle mi, w ogóle mi, w ogóle mi piłką nie ruszyło.
No, bez stonksu, co się dzieje?
W golficie byś tak nie miał.
Ojojoj. Miałbym sześć uderzeń, gdyby nie ten błąd.
Nie wiem, ja bym mógł mieć cztery, ale to spepeczyłem.
No, plus.
No i mi uciekał jedno. O nie, to jest to.
jest dołek. A, wiem, o co chodzi.
Tam.
Nie.
No nie, no kuźwa w nos.
O, idea. Co? Czemu mnie wywaliło? Ej, wleciałem i mnie wywaliło po... Aha, fajnie. Fajnie, że wlatujesz i cię wyrzuca nie na tor, tylko gdzieś w bok.
W sumie.
Co za T F.
No teraz normalnie. Nie no, jak tak ma... Takie błędy mają wyjść, to...
Dobra, co tam?
Dzięki.
<laughs> Pozdro.
No, naprawdę.
Nie, no nie mogę.
Ojojoj. Nie wybustowało, ale w taki sposób, że mnie w ogóle nie odbiło. O. No nie. A, okej, tekstu... Nie ma tekstu u góry, fajnie. Mogło mi to.
Dawaj twój stary.
Imagine Holy One.
Wiedziałem, że
Ta.
Ta, jak coś to Holy One.
były...
Jak coś to tak. No. Kuźwa, co za bez...
Dobra, double boogie.
Okej.
Co za bez kapy jest ten przecież ta dziura.
Bez kapy jest ta dziura do tyłu.
Nie. Pa, pa.
VEXEN, jeszcze, jeszcze odbij się, odbij się od dołka. O, dobrze. <laughs> O!
Dobrze. Mówię jeszcze raz.
Chłop mi odcinek robi.
Dobra, mam dziesięć przewagi,
Jeszcze dziesięć.
osiemdziesiąt dwa.
spokojnie. Gdzie tu jest dołek?
Co tu się dzieje?
Oj, oj, oj.
Dobra. Lecimy.
Dobra, Essa, nie zastanawiać się nad tym.
Plus.
Boże, ale useless jest
Plus, ale nie plus.
Kurde, to nie był dobry pomysł.
Oj, oj, oj. No to taki chuj.
Dobra, ja już skończyłem.
O.
Trzech.
O.
Jak coś to tak.
Naprawdę?
Szkoda, szkoda, że VEXEN, szkoda, że Vexenowi też dobrze idzie. Jakby to zrobił tak jakieś dziesięć uderzeń, to by było fajnie. O, przynajmniej się odbił. <laughs>
Czekaj. Kurwa, ty co odjebałem? Aha. Beka w chuj. Jestem pod mapą.
No to właśnie widzę to.
Jesteś?
Nie gadaj. Nie!
Co?
Jest animator.
Alani jest tu.
Dobra. Jak coś...
Trzy uderzenia.
Luz.
Jeszcze siedem.
Nie wiem, jak to się zrobiłeś.
Chyba się nie uda.
Wziąłeś.
Gdzie to tam jest?
Co tu się dzieje?
Dobra, S.
<laughs> Ej, ty!
<laughs>
Aha, no to fajnie, że mnie tak...
No nie! Ale Seo mnie w ten sposób odbił, a i VEXEN nie odbiło w ten sposób. Oczywiście. Dobra.
Ja dałem inną siłę na pewno.
Walić, walić na dziurę to ma.
O, siema.
Nie, tu strong i lecę na dół.
Ej, która jest nasza?
O.
O, oho, okej, no fajnie.
Która jest nasza dziura?
Co tam masz? Powinieneś...
Bruch! Odbiłem się od dziury.
Poggers. We like poggers.
Dobra, tutaj się wywalę.
W.
O, a może jakoś tutaj?
Okej.
Oho. O, skrót!
Gdzie ty jesteś?
Skrót po poga.
Sekrecik.
Sekrecik.
Dawaj.
Halo.
No naprawdę.
O. O.
Laron, nagraj odcinek z ligi.
Ale bieda.
No, jak już to nagrywam.
To cię łeb boli.
Plus. VEXEN w pięciu, dobra beka. A jeszcze taka łatwy, jeszcze taki łatwy dołek.
Nie.
Ty, łatwy te.
Oj, oj, dobra, łatwiej się zesrałem.
Nie.
Nie.
Dobra, powiedziałem, że łatwiej się zesrałem.
Dobra, co ja się będę.
Nie, nie, nie.
Dobra, fajnie.
T F, T F?
To.
Od, odbiłem się od doniczki, ziomuś.
No co jest?
Oho.
Laron mnie dogoni. Hit.
Nie, bo mi też gówno idzie. Nie, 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 nie.
Hit, hole in trzy.
O, chłop zrobił hole in trzy.
Dobra.
Ziomuś, od doniczki, od doniczki się odbij.
Hole in trzy.
Hole in trzy, gościu.
A czy, czy ta gra...
Ej, no ja nie mogę.
A.
No i VEXEN już
No.
Mówiłem, żebyś się od doniczki odbił, Laron?
tam jest. A, bo nie wiedziałem, że ty do mnie mówisz. Ty no, dobra.
No.
A ty... Jakbym wiedział, że to do mnie mówiłeś.
Widzisz? T F.
<laughs>
Ja nie mam.
Odbijesz się od dziury.
Ja nie mam.
Nie ma.
Nie no, Gracjan to widać, że jednak profesjonalista jest.
Dawaj, dawaj, od, od dzbana. O.
Wow!
Ale nie w ten sposób.
Wow!
Na wprost siebie.
Gościu, nie tego dzbana.
<laughs> No przed siebie.
Nie. No, odtąd.
No tu.
A. Sensu.
A, bez sens, bez sens.
Bez sensu. Bez sens. Bez sens. O, co tu się stało? Jak on zeslajdował w ogóle na dół.
Jest. No właśnie. Miałem strzelić.
Dobra, beka.
Co tu się dzieje?
Nie wiem.
Oj, oj, oj.
A ja lecę.
Rozpędzenie prosto w stronę słońca.
Dobra, Max! Nic nie mam do stracenia.
Co ja odjebałem? Gdzie jestem?
Nie, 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 nie. Ale że chłop...
Teraz,
Patrz to!
Nara, nara, Laron.
Patrz to!
Nara.
Patrz to!
teraz se gdzieś tu, kuźwa.
No i patrz, powiedz, że to jest fair!
Nara.
No nie mogę!
To.
No zeslajdowałem się na farcie, na, na sam dół.
No ale bezbek.
Bezbek to jest ta gra.
Gościu, ty jesteś bezbek.
No nie, dobra, beka.
Dobra, beka w chuj, dobra. Dawaj. Please, zejdź po tych schodach. Please, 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 please. O, S.
Co ja mam zrobić? Gdzie wy jesteście?
Już na końcu.
Jak wy tam jesteście?
Oku. Gdzie ty
Normalnie.
Normalnie, gościu.
jesteś w ogóle? Szedłeś drugą stroną.
Ziomuś, co jeszcze na spawnie.
No nie.
Ja nie wiem, jak ty, nie wiem, gdzie ty jesteś nawet.
Ziomuś, co na spawnie. No gościu, po ścianie wlatujesz tam do góry jest.
Dobra, dobra, G G.
No.
Drugie miejsce.
Wlatuję po ścianie do góry.
W sensie teraz to...
No i teraz mnie wybiło, no.
A, no w sumie. No widzisz, kurwa.
A to jest cięższa w ogóle droga niż tam, co my mieliśmy z VEXENem. Odgapił ode mnie VEXEN.
Ja też, ja też tam wtedy poszedłem.
No to... No to Alani tylko poszedł tą cięższą drogą.
No nie, w sensie ja... Kurwa, tam gdzie Alani.
A, tędy.
<laughs>
Nie umiem w tę gierkę naprawdę.
No ale normalnie chyba tutaj możesz, czy nie?
Gościu, na maksa.
O! O!
Dawaj od szaty mu się odbij.
Od nogi.
O, i odbiję.
Chłop mu...
Jak to?
No i tak, i tak się kończy, jak chcesz mu, chciałeś mu pod sułtannę wchodzić.
Sutannę.
No. No, od, cyk od nogi. O!
Dobra, to nie ma chyba...
Prawie, co? No nie, ale...
To hitboxów nie ma, okej.
Co hitboxów nie ma. No patrz, wbiłeś się, łatwo, łatwo. Dobra, jedenaście punktów, łe.
A ta gra... Ale ta gra to rak.
Be, bez rikczu.
Przez tą czternastkę tam. O! Paper plane. Nie wiem, co to jest.
Zostałem paper plane.
Gościu.
Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i widzimy się w następnym. Narka.
I'm coming for the throne.